Siemka. Dzisiaj niedziela, 7 rano. Jakoś pogoda chyba dobra. Zaraz wam... Nie mam czasu w tygodniu, ani widzicie wczoraj. Zaraz wam nagram. Dzisiaj zakwas z buraków. O, zobaczcie, jak się osadza na szklance. Przepis to... Nie pytajcie mnie, jaki przepis, bo przepisów to jest milion na internecie. Najlepsze co może być do wody. Dzisiaj propolis. Kiedyś tam wam pokazywałem. Ja mało korzystam. Te drożdże kupiłem tanio, ale dobre są. Bardzo mi smakują. <laughs> Nie, żartuję. A zresztą ja wszystko próbuję. Propolis. Widzicie, dwa słoiki się robiły. Pół roku. I można korzystać. No, tak to wygląda. Zaraz wam naleję do wody. Do wody, do pół szklanki na 5 litrów. Najlepsze co może być. Zaraz wam pokażę, jak woda w 5-litrowym baniaczku się zabarwia. Ja to jestem głupi, bo zamiast gołębiom to sam to powinienem pić. Zobaczcie, jak się osadza na szklance. Niesamowite. Zobaczcie, jaki osad na szklance. Na szkle. A zobaczcie, jaki baniak. Pół szklanki, zobaczcie jakie. Jaka woda, czekajcie. O. Nie ma nic lepszego. Najlepsze, co może być. O, to jest pół szklanki rozcieńczone z 5 litrami. O, jak denaturat. Najlepsze, co może być. Zaraz nakarmimy razem. No już jestem, wody ponalewałem. I teraz nakarmimy. Więc mówię, drożdże mi bardzo smakują do obiadu. <laughs> Nie, to jest w miarę dobre, groszowe sprawy. Co to? To Lisana. Tu już umieszałem, odparowało. Ja tam na 3 kilo jedną łyżkę wsypuję tych drożdży, to nie potrzeba za wiele. I tak. Tym koczkom. Koczkom, koczkom.
Zobaczcie, jakie ładnie się pierzą. To było nie... Tydzień temu nagrywałem łyse na głowie. To było łyse. To fajne. Dużo było łysych, teraz ich ładnie. Łysych jest mało. A jeszcze takich niedopierzeńców pierzą się jak głupki. Zobaczcie, jedno białe, ale bardzo ładne. Czyściutkie białe. Ale bardzo ładny gołąbek. No ale ja już tego chyba nie będę trzymał, bo ja białych to wiecie, że nie uważam. Rozbite w głowie. O, jedzą sobie. No, jak widać na zdrowiu. Mówię, nie mam czasu. Dzisiaj też w rozjazdach samochodu szukam. Jakiś zmienić, bo mam takiego małego bobka, ale trzeba na te wystawy będzie jeździć, to trzeba będzie większego jakiegoś, żeby to i wygodnie na tej autostradzie się jechało i no i wiecie jak to. <laughs> Nie muszę mówić. Te się ładnie pierzą. Parasiteksem. O, ten działa, zarąbiście działa. Brakło mi, wyczerpałem jeszcze to gówno. To nawet wcierałem, bo to nawet nie chce się wchłonąć. Ale to działa. To nie mogę powiedzieć. Brakło mi tamte w małym gołębniku, wypsikałem tamtym. No, te się pierzą, pierzą się jak wariaty. Nie ma wysyłek pocztowych, <laughs> ale niektórzy to przeżywają te wysyłki. Panowie, będą to będą, nie będą to nie będą. Te się pięknie pierzą, bardzo, jestem bardzo happy. <laughs> No zobaczcie, na przykład tego. Jakie buty. Bardzo się pierzą. Ładnie, kapcie, wszystko to w najlepszym porządku. O, tak, stare, zobaczcie tego samego. Tu to tak nie widać, ale coś tam lawindry posprzedawałem. O, żółte jakie kapciuchy. Ładnie się już wszystko pierzy. Czarnuchy, żółciuchy, o, kawusia. Ładne kawowe są. O, wszystko pięknie, ładnie się pierzy. To jest fajna oprawka. No, tak to wygląda. Widzicie, wszystko zdrowe. Nie ma... A, pojniki muszę położyć.
Nie mam czasu, przepraszam, nawet nie odbieram telefonu od ludzi. No bo nie odbieram, bo nie mam czasu. Szczególnie jak ktoś mi wydzwania w ciągu dnia, jak jestem w pracy, to się dziwiam, że nie odbieram. A później po południu, to jak ja o 18, 19 jem obiad, to akurat mi się chce oddzwaniać i gadać z kimś. Dobra. O, ładnie się. Ładnie, ładnie, wszystko zdrowo. O, tu kolego, to jest, jakbyś mnie oglądał ze Szwecji, to jest ta blawinderka jedna. Samica, tam się kiedyś zdzwonimy. A tu jest chyba druga. Czy gdzieś, zaraz, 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 bo ja to już się tu nie łapię. No ta. O. O, dużo takich to sprzedałem już. Pojechało na... No kapcie to nie wiem jak to pokazać. No kapcie to duże ma. Samica na pewno, bo to widziałem, że się z widymem sparzyło. Sypniemy jasnym. Gołębi już nie wypuszczam. Ale pachnie. Nie wypuszczam, nie chce mi się. Ja to jestem zmarzlak, te późne. Tu kilka sztuk takich zostawiłem, ale to chyba tam z 3 czy 4 sztuki takie późne. Matko, to w lotach to wyrzuciło. Latać to nie może. Tam jedna to chyba z 5 lotek wyrzuciła. Macie. Wszystko zdrowe. Muszę kupić jeszcze tego Parasitexu. Tego pomarańczowego, bo to dobre jest. To było drogie, bo to chyba... A tam drogie. 95 zł. Czy 85. O, to się tak rozpierzyło chyba. O, to malutkie takie, o. Na głowie już ładnie zarosło, ale w lotach to jakby powyrywany gołąb. A to malutka jest samiczka. Fajna samiczka, ale reszta to popierzone. O, jajko jakieś leży. Ładnie się mówię, pierzą. Jajeczko weźmiemy, damy Kajtkowi. O, tamto też rozpierzony samczyk.
Fajny, no, ja zobaczcie jak zleciał. No mam trzy takie. On już na głowie zarasta, ale w lotach to słyszeliście. O, a te popierzone to ładne. To laleczki. One latać by chciały. Jastrząb tam bije trochę w te cukrówki, widziałem. Jakichś jajek to poniesionych jest dużo. Muszę powywalać, bo to teraz po tym zakwasie dzisiaj to na pewno będzie. No dzisiaj. I taki zakwas daje wtedy... O, tu jajeczka. Już mam trzy dla Kajtka. I tam jeszcze na dole coś siedzi. A i tu jeszcze siedzą. Taki zakwas daje cały tydzień, dopóki nie wypiją. Nie nawet tydzień czy ponad. Mi tam galancie tego wychodzi. Galancie, no. Gdzieś na 5 dni. Takie słoiki prawie litr. To wychodzą gdzieś na około z takich dwóch słoików litrowych. To wam powiem, że wyjdzie słoik półlitrowy, czyli 10 na 10 pół szklanek, 10 pół szklanek, 5 litrów, no to na 50 litrów. No. Masz, Kajtuś, jaja. Nie chcę, jesz skubaniec. A słomy mu nasypałem, kupiłem ostatnio. Kiedyś mi ktoś pisał, że słoma lepsza, bo ja mu tu... On miał tu takie posłanie. Takie domowe, nie? Ale rzeczywiście, zobaczcie, jakie sobie gniazdo zrobił. Tu jest tu ze snopek słomy jest. Na ścianach prawie pod sufit, to tego nie widać, ale o. Fajnie. Sobie, o Jezu, jak on sobie tu... O, słoma to lepsza, bo jak deszcze padają i on jest mokry, <coughs> to jak jest coś z tkaniny, to po prostu jest... To wilgotne jest później, wiadomo, jak taka szmata. A słoma to jednak oddycha i jest bardzo dobrym. A, i te. Tym już wody nalałem.
One muszą zeżreć, bo nie za bardzo do żarcia. Zobaczcie te krótkie. Zobaczcie, jakie łyse. Pierzą się na umór. Bida taka, ale to fajny gołąb będzie. Jest fajny. Żeby tylko przeżyło, ale zobaczcie, wyrzuca pióra na gwałt, jak to mówię. Mam trzy takie bidy. Jeszcze gdzieś tu ten mewek jest taki falowy. A, no to on już ładnie. Brat. O, ten co dziobie. O. Łysy, łysy, koronę nie widać, ale ładnie. Ale to, bo to już pięknie zarosło. Dlaczego ty mi tu chcesz dziubać? W kamerkę? I to już się też ładnie spierzyło. Powiem wam, że jak się spierzyło, to zaczęło szyjką trząść. Tamto. I to się też ładnie spierzyło na głowie, bo było łyse. O. Jeszcze tylko skapci. Nie wiem, czy w tym roku wyrzuci. Samczyk piękny. Tata. Mama niestety się zadławiła i kaput. Fajne, lubię te mewuszki. To też, to żeby tylko, to żeby bida przeżyła, bo to takie pióro będzie, mróz będzie, to wiecie. Ale je. Dobrze się ma. To też było takie rozpierzone, się już spierzyło, to tak, wszystkie kiwają do mnie. Wody nalałem, no resztę muszą zjeść. Ja im nie będę dawał, bo one są cwaniaki. Cwaniaki, cwaniaki. Nie, mewki? Mewki to mewki. Wszystkie się parzą. No tak to wygląda. No co ja mam tam wam nagrywać więcej? Ziarna kupiłem. A, tu zamknięte. Ziarna to mam, wam powiem. Tu mi się coś podkopuje. Ale trochę kret i kanałami kreta. Zobaczcie tu. Coś zasypało, bo tu miało norkę, a tu trutkę sypałem. I to coś jadło tą trutkę. I widzicie, dlatego mam te ruszta. Tutaj tą przerwę można trochę zniwelować. O! I tu nic, co się podkopie, chociaż tu jest fundament głęboki, nie? Ale nie wejdzie, nie wlezie nic. Bo tu leży na tych. A po drugie, jakby nawet weszło, to tu nie, tutaj to już na pewno nie wejdzie. <laughs> Tak to wygląda. Zwierzyny u mnie chodzi dużo.
Wychodzą. One ładnie pod wolierą, to ładnie wygląda. Ładnie, ładnie się pierzą. Pod wolierką to stoją wyprostowane jak. Zjadły? Czy nie zjadły? Ale tym propolisem to wam mówię. Jeszcze wam. Te to zjedzą, to są żarłoki. O, widzicie, jaka woda? Tak, o to jest ładne. Co to jest? O. Ładne są, wiecie. Nie, jest tam parę tych takich perełek. No dobra. Nagram wam jeszcze może kiedyś coś. No więc zakwas jest dobry. <laughs> To jest dobre, to jest niedobre. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie i miłej niedzieli życzę. Mam nadzieję, że mi się uda coś kupić dzisiaj. Pozdro.